Witamy serdecznie sztab wyborczy, młodzież naszą. Proszę. Zapraszamy serdecznie na scenę. Witamy bardzo serdecznie, szanowni państwo. Powitajmy brawami kandydata na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, pana marszałka województwa świętokrzyskiego, pana Adama Jarubasa. Witamy bardzo serdecznie. Witamy na pięknej buskiej ziemi, na ziemi Ponidzia. Cieszymy się, że pan marszałek znalazł czas również dla nas, ponieważ jedzie z Zakopanego, a Zakopane bardzo długą drogę przemierzył dzisiaj. Witamy bardzo, bardzo serdecznie. Witamy bardzo serdecznie, panie marszałku, witamy pana starostę, witamy mieszkańców. Busko-Zdrój to przecież miejsce, gdzie łączą się granice świata. To tutaj, proszę państwa, przyjeżdżają kuracjusze z kraju i zagranicy. To tutaj są wspaniali mieszkańcy, którzy dzisiejsze słońce opuścili do naszej sali koncertowej, by tymi promieniami słonecznymi pomóc wybierać przyszłość. Pozwólcie państwo, że oddam głos naszemu panu prezesowi Wojciechowi Legawcowi, prezesowi Uzdrowiska Busko-Zdrój S A, prezesowi, który jest gospodarzem zarówno tego obiektu, jak i całego uzdrowiska. Panie prezesie, zapraszam.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam szczególnie naszego wyjątkowego gościa, marszałka województwa świętokrzyskiego, a zarazem kandydata na urząd prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, Adama Jarubasa. Pan marszałek Pan, pan marszałek sprawuje również nadzór właścicielski nad naszym uzdrowiskiem, ze względu na to, że uzdrowisko w dwa tysiące trzynastym roku przeszło proces komunalizacji i trafiło w ręce właśnie samorządu województwa świętokrzyskiego. Czy to była dobra decyzja? Ocenimy po kilku latach, natomiast w tym momencie możemy powiedzieć tak, że inwestujemy znaczne środki finansowe, które otrzymujemy z Urzędu Marszałkowskiego, z Regionalnego Programu Operacyjnego. Dokonujemy zakupu nieruchomości, szykujemy się do nowego okresu programowania, gdzie zamierzamy sięgnąć po jeszcze większe środki właśnie na te niezbędne inwestycje i remonty, które nam są potrzebne, bo jak Państwo wiecie, nasze budynki niektóre mają nawet sto osiemdziesiąt lat. Także cieszymy się my jako, jako kierownictwo, jako pracownicy uzdrowiska, że udało nam się trafić w ręce Urzędu Marszałkowskiego, że nie, nie, pracownicy nie stracili miejsc pracy, że nasze największy, nasz największy skarb, czyli źródła wody siarczkowej, też dzięki tej decyzji są w konkretnych rękach, rękach samorządu województwa świętokrzyskiego. Ja na koniec chciałbym życzyć sobie i panu marszałkowi, żeby następną wizytę pan złożył jako urzędujący prezydent Rzeczypospolitej Polskiej. Dziękuję bardzo. Zapraszam pana marszałka do zabrania.
Szanowni Państwo, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie w Busku dzisiaj. Pozwoliłem sobie tutaj wejść na scenę, bo nie mogę sobie odmówić tak fajnego towarzystwa tej młodzieży, która jest dzisiaj ze mną. Dziękuję Państwu, że zechcieliście poświęcić chwilę i przyjść na to spotkanie w tym wyjątkowym dniu. Dzisiaj obchodzimy dwieście dwudziestą czwartą rocznicę Konstytucji trzeciego maja. To jedno z najważniejszych świąt dla nas, Polaków. Mamy świadomość tego, że była to taka próba ratowania Polski w tych bardzo trudnych czasach. I ten dokument, Konstytucja trzeciego maja, rewolucyjna na owe czasy, bo zrównywała w prawach szlachtę i mieszczan, dawała większe prawa chłopom, ograniczała pańszczyznę. To był na owe czasy dokument rewolucyjny. I można powiedzieć, że ta Konstytucja trzeciego maja była takim testamentem politycznym, który tamtejsi Polacy żyjący w tamtym czasie dali nam dzisiaj, tym kolejnym pokoleniom, po to, aby pamiętać, aby czerpać z jej ducha, z tych wolności, ide-, ideałów równości, braterstwa, szacunku jeden do drugiego.
I dzisiaj warto za kardynałem Wyszyńskim powtórzyć, że my Polacy powinniśmy walczyć krok po kroku, w każdym dniu. Walczyć, aby Polska Polską była, abyśmy myśleli po polsku. Ja użyłem na początku tej kampanii takiego stwierdzenia, że polska polityka zagraniczna, polska filozofia działania właśnie powinna być propolska. I pytano mnie, a cóż to znaczy? Przecież to jest taki truizm. Ale właśnie wtedy, kiedy wszyscy wokół chcą być bardzo proeuropejscy, wszyscy zastanawiają się, jak my realizujemy wielkie globalne plany, wpisujemy się, dzisiaj negocjujemy porozumienie pomiędzy Unią Europejską a Stanami Zjednoczonymi, bardzo mocno powinniśmy w tych wszystkich przestrzeniach działalności zwracać uwagę na interes narodowy. W każdym momencie. Dlatego dzisiaj, formułując największe wyzwania dla, czy odpowiadając na te największe wyzwania, przed jakimi stoi Polska, bardzo mocno podkreślam konieczność analizowania na każdym kroku. To również takich decyzji, jak, jakie podejmuje teraz polski rząd, wybierając śmigłowce dla polskiego wojska, aby, i powtórzę za Jerzym Buzkiem, czy Francja, Niemcy, Stany Zjednoczone, decydując się, mając u siebie fabryki, które produkują taki sprzęt, decydowałyby się na zamawianie takiego sprzętu za granicą? Jestem przekonany, że nie. I my też powinniśmy robić tak samo. To zabrzmi kolokwialnie. Polak powinien dawać zarobić Polakowi. I jak dzisiaj zastanawiamy się, czy Polacy woleliby jeździć polskimi pociągami, od chociażby z bydgoskiej Pesy, czy z małopolskiego Newagu, czy włoskim Pendolino, to jestem przekonany, że większość z nas chciałaby jeździć polskimi pociągami. I uważam za błąd, że w wielu przetargach polscy producenci nie są dopuszczani do udziału w tych przetargach. Nie możemy na to pozwolić i ja będę tego pilnował, żeby tak było. Szanowni Państwo, dzisiaj wiemy, że bezpieczeństwo nie jest wartością daną raz na zawsze. Stąd zadaniem prezydenta, który jest zwierzchnikiem polskich sił zbrojnych, jest zadbanie o to, aby rosła siła Polski, również w tym wymiarze obronnym. I bardzo mocno opowiadam się za tym, aby w Polsce funkcjonowały bazy NATO. Wyegzekwujmy od naszych sojuszników. Nasi żołnierze jeździli na misje pokojowe do Iraku, Afganistanu. Nasi żołnierze tam ginęli. I dzisiaj przychodzi czas, kiedy nasi sojusznicy powinni potwierdzić gwarancję dla naszego bezpieczeństwa właśnie poprzez obecność tych baz u nas. I nie w Szczecinie, ale na wschodzie.
Posługuję się taką analogią. Gdzie gospodarz broni swojego gospodarstwa? Gdzie stawia ten płot? Przecież nie w kuchni czy w pokoju, ale właśnie grodzi go po obrzeżach swojego gospodarstwa. Dlatego te bazy powinny być na wschodzie. Szanowni Państwo, największe wyzwanie, jakie dzisiaj obserwujemy dla polskiej polityki, dla polskiego społeczeństwa, to jest walka z kryzysem demograficznym. Widzimy, że w ciągu ostatnich dziesięciu lat z Polski wyjechało ponad dwa i pół miliona osób, bo nie widziało tutaj dla siebie przyszłości. Z jednej strony możemy powiedzieć, że biliśmy się o do, ten dostęp do unijnego rynku pracy, ale nie spodziewaliśmy się, że tak wielu, zwłaszcza młodych, bardzo często najbardziej przedsiębiorczych ludzi wyjedzie z Polski. I dzisiaj zadaniem dla prezydenta, zadaniem dla parlamentu i rządu jest spowodowanie, aby duża część tych ludzi, którzy wyjechali, jeśli będzie chciała, żeby mogła do Polski wrócić, tutaj pracować, a nie na zmywaku w Anglii czy na robotach w Niemczech. I aby tak się stało, musimy tworzyć coraz to lepsze warunki dla funkcjonowania firm, żeby tutaj móc zakładać działalności, żeby te obciążenia i podatkowe, i zusowskie były niższe. Stąd proponuję, aby dla młodych przedsiębiorców zaproponować stawkę Z U S rozpoczynającą się od małej kwoty, dochodzącej do tej um, optymalnej wartości dopiero po pięciu latach funkcjonowania firmy. Jeśli dzisiaj pytam się młodych potencjalnych przedsiębiorców, czego się najbardziej obawiają, to właśnie tego, tego zusu, który może udaremnić rozwój tej firmy. Stąd trzeba dzisiaj przyjmować prawo, które będzie jeszcze bardziej przyjazne dla przedsiębiorców, żeby nie było tak jak do tej pory, że przedsiębiorca był traktowany jako potencjalny oszust. A skoro mamy zasadę domniemania niewinności w kodeksie karnym, to i dla przedsiębiorców powinniśmy wprowadzić taką zasadę, żeby się nie czuli jako ci, którzy próbują to państwo oszukać. Owszem, jeśli są tacy przedsiębiorcy, którzy nie są uczciwi, powinni być surowo karani, ale powinniśmy wprowadzić zasadę przejrzystości i w momentach, kiedy są niejasności, kiedy są um, różnice w interpretacjach, rozstrzygać te wątpliwości na korzyść obywatela. Szanowni Państwo, spotkałem na jednym ze spotkań, bo tych spotkań odbyłem już ponad kilkaset. Spotkałem ponad trzydzieści pięć tysięcy ludzi, młodą dziewczynę, która na pytanie, czy będziecie mieć więcej dzieci, odpowiedziała dramatycznym stwierdzeniem: Panie marszałku, nie stać mnie na miłość do kolejnego dziecka.
To bardzo dramatycznie zabrzmiało, ale to pokazało, że dzisiaj jest wiele rodzin w Polsce. Ponad dziewięćdziesiąt procent rodzin deklaruje chęć posiadania więcej niż jednego dziecka, ale obawia się, czy da radę pod względem ekonomicznym. Stąd powinniśmy dalej kontynuować wspieranie polskich rodzin, jeśli chodzi o ustawodawstwo sprzyjające dzietności. I wiele się zadziało, bo myślę o wydłużeniu urlopu rodzicielskiego do roku, myślę o tym wprowadzonej, wprowadzonej zasadzie płatnych urlopów rodzicielskich już od stycznia przyszłego roku po tysiąc złotych na, na dziecko przez rok. Ale trzeba pójść dalej, żeby rodziny z dwójką i więcej dzieci nie płaciły podatku dochodowego. Musimy wprost przemówić, mówiąc kolokwialnie, do kieszeni tych młodych małżeństw, żeby dać im większe szanse na rozwój ich rodzin. Bo dzisiaj mamy taki swoisty paradoks, że Polki chcą rodzić dzieci, ale częściej rodzą je na Wyspach Brytyjskich niż w Polsce. I jeśli nie chcemy być krajem pustych domów, gdzie ludzie wyjeżdżają stąd, a gdzie ludzie nie widzą przyszłości w Polsce, to musimy dwa, bardzo twardo dbać o ten patriotyzm gospodarczy. I wracam jeszcze do tego wątku zbrojnego, wyposażenia wojska. Jak mamy odpowiadać na potrzeby walki z tym kryzysem demograficznym, z migracjami, jeśli decydujemy się na wybór ofert, które dają miejsca pracy za granicą, a nie w Polsce? Nie możemy do tego dopuścić. Szanowni Państwo, bardzo mocno chcę też zwrócić uwagę na potrzebę ochrony polskiej ziemi i polskich lasów. Dla nas, dla mojego środowiska politycznego, ludowców, te gwarancje mają szczególny walor, taki symboliczny, bo profesor Jerzy Szczepański pisał kiedyś, że kiedyś Polski nie było na mapie, a ona była zawsze tam, gdzie polski chłop uprawiał ziemię. Stąd dzisiaj, z uwagi na to, że kończy się ten okres ochronny na polską ziemię już w maju przyszłego roku, wzorem Niemiec, Francji powinniśmy przyjąć ustawodawstwo, które doprowadzi do tego, że polska ziemia będzie w rękach polskich rolników. To trzeba zrobić. Podobnie jeśli chodzi o lasy, bo bardzo dużo było takiej awantury. Prawo i Sprawiedliwość rozsiewało takie plotki, że ktoś chce prywatyzować lasy, więc złożyliśmy projekt zmiany konstytucji wpisujący gwarancję, że nie będzie prywatyzacji polskich lasów. I koledzy z PiSu nie poparli tego projektu, pokazując swoje prawdziwe intencje. Trzeba do tego wrócić, trzeba ten projekt przyszłej kadencji parlamentu przyjąć. Ale jesteśmy również dzisiaj w uzdrowisku. Prezes o tym wspominał.
Przed dwoma laty samorząd województwa też zastanawiał się, czy wystąpić z wnioskiem o komunalizację tego uzdrowiska. Były zagrożenia, że to uzdrowisko, zagrożenia mówię z głębokim przekonaniem, będzie sprywatyzowane. I wystąpiliśmy trochę bez wiary, że uda się przejąć od Ministerstwa Skarbu Państwa to uzdrowisko, ten skarb tej ziemi, że ono będzie mogło dalej pozostać w rękach publicznych. Wystąpiliśmy z takim wnioskiem i dzięki wsparciu załogi, dzięki wsparciu związków zawodowych, którym bardzo chcę też podziękować, że wówczas bardzo mocno działały, żeby nam się to udało zrobić. To uzdrowisko, ta spółka jest własnością publiczną i będzie służyć jeszcze po kilkaset lat i jeszcze dłużej dla wszystkich takich państwa, którzy chcą tu przyjeżdżać po zdrowie. Bo tak właśnie rozumiemy ten patriotyzm gospodarczy, tak rozumiemy troskę o własne sprawy, o tę lokalność tutaj. Wiele o tym się mówiło w ostatnich tygodniach, o tym, że prezydent powinien być strażnikiem dobrego imienia Polski i Polaków, bo co rusz wracają oskarżenia o polskie obozy śmierci. Niedawno szef F B I James Comey na równi z nazistowskimi Niemcami postawił odpowiedzialność Polaków i Węgrów. I nie możemy na takie sytuacje pozwalać. I rolą prezydenta też jest w takich sytuacjach bardzo ostro występować. Również w takich momentach, jak, z jakimi mamy do czynienia dzisiaj na Litwie, kiedy prawie dziewięćset młodych uczniów z rodzicami nie wiedzą, czy będą mogli się dalej uczyć w polskiej szkole imienia Władysława Syrokomli, kiedy władze litewskie nie dają akredytacji dla szkoły w Wilnie, w obwodzie solecznikowskim. To jest też obszar, gdzie prezydent powinien być bardzo aktywny. I dzisiaj, trzeciego maja, wczoraj, drugiego maja, przy święcie flagi, przy święcie Polonii, bardzo mocno podkreślamy, że powinniśmy się troszczyć o wszystkich Polaków, a jest nas ponad sześćdziesiąt milionów rozsianych po wszystkich zakątkach świata. I naszym obowiązkiem jest również myśleć o tamtych ludziach. Zwłaszcza myślę, kieruję swój wzrok o tych, którzy mieszkają za naszą wschodnią granicą. Ludzi, których tam zastała historia, zastały ich pojałtańskie ustalenia geografii, geopolityki. I dla tych ludzi, dla ponad stutysięcznej rzeszy Polonii w Kazachstanie, na Białorusi, na Ukrainie, powinniśmy dzisiaj stwarzać warunki do tego, że jeśli by zwłaszcza to młodsze pokolenie i średnie chciało tutaj do nas przyjeżdżać, to żeby miało takie warunki ku temu. I Polska powinna budować programy dla repatriantów, również przy udziale samorządu.
Szanowni Państwo, chcę zakończyć wątkiem polityki zagranicznej, bo można powiedzieć konstytucyjnie, patrząc na zadania prezydenta, właśnie on za te kwestie odpowiada. I bardzo ważne, żebyśmy kształtowali tę politykę w oparciu o taką chłodną kalkulację naszych narodowych interesów. Bo są dzisiaj, my mamy już taką utrwaloną pozycję polityczną na mapie Europy, ale są państwa, którym trzeba pomóc. Ale trzeba to robić z rozwagą i z rozmysłem, z wyobraźnią. I dzisiaj bardzo mocno też zwracam uwagę na ten wymiar wschodni naszej polityki, bo tak łatwo i tak wielu polityków w Polsce wy- wypowiadałoby dzisiaj wojnę Rosji. Był polityk, który, który mówił, jak pięknie byłoby, gdyby dzisiaj nasi chłopcy walczyli tam na wschodzie. Ja nie podzielam tego entuzjazmu i stanowczo sprzeciwiam się, aby wysyłać tam i wojska, i broń. I musimy dzisiaj patrzeć też na swoje miejsce, gdzie jesteśmy tutaj na scenie politycznej. I bardzo mocno też zwracać uwagę na podmiotowość Polski w tej polityce zagranicznej. Jeśli mamy być szanowani przez Niemców, Francuzów, to szanujmy też takie kraje jak Węgry, Słowacja i Czechy. Byłem krytykowany, kiedy bardzo mocno upomniałem się, że nie tak powinno się przyjmować węgierskiego premiera, który przyjeżdża do nas. I podobnie upominałbym się, jeśli nasza pani premier pojechałaby do innego kraju i usłyszałaby, że ma tam dostać od kogoś reprymendę, czy ktoś ją ma wytargać za uszy. Ale jeśli mamy dzisiaj budować jedność Unii Europejskiej i NATO, i ma to być odpowiedź na imperialne zakusy Putina, to nie zachowujmy się tak wobec naszych sojuszników. O Węgrach mówi się, że są nasz, naszymi bratankami. Ale bardzo mocno też budujmy tę jedność państw położonych pomiędzy Rosją a Niemcami. I dzisiaj jak zarzuca się Węgrom to, że rozbijają solidarność europejską, to warto pamiętać, co robiły Niemcy, budując gazociąg Nord Stream, co robiła Francja, próbując sprzedać Mistrale jeszcze do Rosji w trakcie konfliktu na Krymie. Bądźmy mądrzejsi, bądź miejmy więcej wyobraźni i nie pchajmy się, wymachując szabelką, tam, gdzie często nas nie chcą. A polska polityka zagraniczna tak często wyglądała. I dzisiaj warto tę diagnozę rozpocząć od chłodnej oceny, jakie mamy relacje z sąsiadami. Z Rosją niemal wrogie, z Białorusią bardzo takie chłodne, a z Niemcami, Litwą czy Ukrainą mamy trochę taką udawaną przyjaźń. Właśnie udawaną, bo te zdarzenia, o których powiedziałem, to dokumentują. Niemcy budujący gazociąg północny, Litwini nie chcący dać akredytacji dla polskiej szkoły, czy Ukraińcy, którzy dwie godziny po przyjeździe naszego prezydenta przyjmują uchwałę gloryfikującą żołnierzy U P A.
Na to nie możemy pozwolić. Szanowni Państwo, mam świadomość tego, że organizatorzy uprzedzili mnie, że za moment jest koncert. Ja z kolei mam jeszcze dzisiaj trzy spotkania. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za to, że zechcieliście przyjść dzisiaj na to spotkanie ze mną i proszę Was, bądźcie razem ze mną dziesiątego maja. Pozdrawiam serdecznie wszystkich Państwa.
Panie Marszałku, obiecujemy, że pomożemy wybierać przyszłość. I bardzo proszę na scenę najmłodszego przedstawiciela, Kubę, który ma zaledwie osiem lat. Przyjechał specjalnie z Kielc. Proszę bardzo, oddaję mikrofon.
W dniu Świąt Konstytucji trzeciego maja chciałbym panu marszałkowi wręczyć butelkę namalowaną przeze mnie.
Szanowni Państwo, dostałem przed chwilą prezent od Kuby. Kuba, dziękuję Ci za ten wspaniały prezent. Widać, że wartości narodowe, patriotyczne są Ci bliskie. Szanowni Państwo, właśnie te wartości powinniśmy krzewić młodym pokoleniu, aby młodzi ludzie nie mówili, tak jak do tej pory często, moją ojczyzną jest Facebook. Zdarzają się takie przypadki. Mam wrażenie, że dla Kuby jego ojczyzną nie będzie Facebook, chociaż pewnie od czasu do czasu tam zagląda, ale wie, że ta ojczyzna to jest rodzina, to jest ta miejscowość, w której mieszkasz z rodzicami i ci wszyscy ludzie, których spotykasz i będziesz tworzył lepszą przyszłość naszego kraju. Pozdrawiam serdecznie. Kubuś, dziękuję Ci.
Szanowny Panie Marszałku, pan wie, że my jako Stowarzyszenie Współpracy Polska Wschód bierzemy pod swoje skrzydła różne osoby, które wymagają potrzeby i pomocy, ale również bierzemy takich ludzi, którzy są, takich dzieci, tak, taką młodzież obdarzoną ogromnym talentem. Ten chłopaszek ma dar Boży do, do tworzenia takich, takich malutkich, na razie malutkich dzieł, ale jednocześnie wprost proporcjonalnie z talentem równie skromny. Jadąc tutaj samochodem na to spotkanie, zostałem upoważniony przez Kubę do następującej deklaracji. On w przyszłą niedzielę pójdzie z mamą do urn wyborczych i spowoduje, żeby mama oddała głos na pana marszałka. <laughs> To jest deklaracja Kuby.
Ja, panie marszałku, chciałam dopowiedzieć, że ta butelka jest na wodę siarczkową, na najpiękniejszy dar natury z Buska Zdroju.
Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie na koncert Orkiestry Zdrojowej, która rozpoczęła koncert w muszli koncertowej. Myślę, że spacerkiem przejdziemy wszyscy i będzie bardzo uroczyście. Bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy, że tak godnie reprezentuje Pan Marszałek Województwo Świętokrzyskie. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu za przybycie i cieszymy się bardzo, że w to piękne święto Pan Marszałek znalazł czas, aby spotkać się również z nami w Busku Zdroju. Bardzo prosimy zrobić przejście. Jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy. Pożegnajmy pana marszałka wielkimi brawami. Dziękujemy ślicznie za spotkanie. I mamy nadzieję, że koncert Orkiestry Zdrojowej będzie pięknym zakończeniem dzisiejszego pięknego święta.
Będzie chyba bokiem wychodził. Bokiem, chodźcie.